Własny krem do gojenia tatuaży. Czy nie brzmi to pięknie? Jeżeli chcecie poznać przepis na naturalne, domowe kosmetyki, które pomogą Wam w procesie gojenia świeżej dziarki, no to serdecznie zachęcam do oglądania. Jakiś czas temu przygotowywaliśmy na moim kanale własne masło do pielęgnacji zagojonych tatuaży, więc jeżeli przegapiliście ten materiał, to link do niego wyskoczy Wam gdzieś tutaj po boku. Możecie sobie wrócić do tego materiału, obejrzeć go jeszcze raz i odświeżyć tamte informacje. Ponadto w tym filmie znajdziecie również informacje, skąd zamawiać półprodukty niezbędne do przygotowywania tego typu domowych, naturalnych kosmetyków. Ja tylko w ramach przypomnienia powiem na łamach tego dzisiejszego materiału, że korzystam z marki Zrób Sobie Krem, która jest dostępna stacjonarnie w krakowskiej drogerii Pigment. Dosyć długo zastanawiałam się, jak maksymalnie uprościć skład kremu do gojenia tatuaży, ponieważ wcale nie jest to taka prosta sprawa. Z jednej strony takie kosmetyki muszą być bogate w składniki łagodzące podrażnienia, dające ulgę w bólu, łagodzące także uczucie swędzenia, nawilżające i odżywcze, więc sami musicie przyznać, że jest tutaj naprawdę sporo warunków do spełnienia. Ponieważ z drugiej strony chcę, żebyśmy mogli je wspólnie przygotować w naszym domowym zaciszu, a więc proces ten musi być maksymalnie uproszczony. Nie wspominając już o kwestiach związanych z bezpieczeństwem i higieną, tak szczególnie ważnych podczas procesu gojenia. Więc sami musicie przyznać, że stanęłam przed nie lada wyzwaniem, ale całe szczęście podołałam i prześledziłam składy wielu kosmetyków, gotowych kosmetyków do pielęgnacji i do gojenia świeżych tatuaży dostępnych na rynku i wybrałam spośród nich te, które są najbardziej znaczące i które w największy sposób przyczyniają się do tego, żeby nasz tatuaż wygoił się poprawnie. To był naprawdę bardzo żmudny proces. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Że udało mi się ograniczyć do czterech półproduktów, które za chwilę Wam wymienię, pokażę krok po kroku, jak przygotować ten krem, więc myślę, że będziemy wszyscy razem dobrze się bawić, no i przede wszystkim zrobimy sobie własne kosmetyki. A zatem przejdźmy do następnej części filmu.
Na około czterdzieści do pięćdziesięciu mililitrów gotowego kosmetyku będziecie potrzebować dziesięć mililitrów gotowej bazy kremowej, szczyptę zatężonego dwustukrotnie wyciągu z aloesu, dziesięć mililitrów depantenolu, szczyptę alantoiny, dziesięć mililitrów wody lub dwadzieścia mililitrów wody, jeżeli chcecie, żeby krem był bardziej rzadki. E, opcjonalnie możecie podmienić go też na hydrolat aloesowy czy rumiankowy. Ponadto warto przygotować również dwa sześćdziesięciomililitrowe pojemniczki do wymieszania wszystkich składników oraz jeden dziesięciomililitrowy pojemniczek do odmierzania porcji produktu. Potrzebna nam będzie także drewniana bagietka lub patyczek. Odmierzamy za pomocą pojemniczka jedną porcję bazy kremowej i umieszczamy ją w opakowaniu na nasz krem. To bardzo ważne, aby dokładnie ją odmierzyć, ponieważ musimy zachować odpowiednie proporcje. W drugim pojemniczku umieszczamy odmierzony depantenol i dodajemy do niego szczyptę alantoiny oraz zatężonego ekstraktu z aloesu. Alantoinę i aloes mieszamy razem w tym samym pojemniczku, którym odmierzaliśmy naszą bazę kremową, dodając do nich wodę. Wszystko musimy dokładnie wymieszać. Jak widzicie, mamy tutaj dwa pojemniczki, jeden z naszą bazą kremową, a jeden z tą nieco bardziej płynną mieszanką, którą dodajemy później do naszej bazy. Pamiętajcie o tym, żeby cały czas wszystko energicznie mieszać, gdyż ten proces mieszania sprawia, że składniki dokładnie się ze sobą łączą. Generalnie na jedną porcję bazy kremowej przypadają e, trzy porcje składników o konsystencji wodnej, więc jeżeli wasza mieszanka będzie zbyt gęsta, to możecie dolać jeszcze troszkę wody. Mieszamy bądź ewentualnie wstrząsamy, no i gotowe. Nasz krem jest już gotowy do użycia.
I co? Nie było tak strasznie, prawda? Grunt to precyzja w odmierzaniu i cierpliwość w mieszaniu. Gotowy kosmetyk możecie przechowywać przez sześć miesięcy od daty przygotowania. Składniki zawarte w bazie kremowej sprawią, że no, przez ten czas on po prostu się nie zepsuje i możecie przechowywać go również w temperaturze pokojowej. Aczkolwiek dla podbicia efektu tego łagodzącego, fajnego odświeżenia, e, łagodzącego również ból i swędzenie. A możecie wstawić krem przed użyciem na chwilkę do lodówki, a będzie on naprawdę przyjemnie chłodny i zwiększy, spotęguje to uczucie, więc naprawdę Wam to polecam. No to teraz na sam koniec słówko o wybranych przeze mnie półproduktach. Dipantenol łagodzi podrażnienia i przynosi ulgę nawet poparzonej skórze, więc z pewnością znacie jego działanie, bo sięgaliście po niego w podobnych sytuacjach. Żel z aloesu zastosowany miejscowo ma działanie przeciwzapalne i odkażające. Ponadto przyczynia się do uelastycznienia skóry oraz łagodzi jej podrażnienia, a także utrzymuje właściwy poziom nawilżenia i wilgotności naszej skóry. Alantoina jest z kolei pochodną mocznika. Przyspiesza regenerację uszkodzonego naskórka, a także łagodzi jego podrażnienia i zaczerwienienie. A zatem, moi drodzy, same najlepsze oraz najbardziej treściwe składniki w jednym kremie. Naprawdę czasem warto jest dowiedzieć się czegoś na temat kosmetyków na własną rękę, żeby być świadomym i odpowiedzialnym klientem, no i oczywiście traktować swoje dziary z należytą je troską. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przepisu i wspólnie podzielicie się ze mną rezultatami swojej zabawy w małego chemika na Instagramie. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I na dzisiaj to już wszystko. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki i pa pa!